Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszej części z cyklu Sonic the Hedgehog cztery Episode jeden. I postanowiłem się zabrać za tą grę, ponieważ nie miałem pomysłu na żadną serię do nagrania i miałem jeszcze drugi powód, ponieważ nagrałem już Episode drugi i Episode Metal i postanowiłem zrobić Episode jeden, tak jest. Gdyż co by było, gdybym nie nagrał całego Sonica cztery ze wszystkimi epizodami i w ogóle. I jest to gra, która jest kontynuacją Sonic the Hedgehog trzy i jest przewzorowana na Sonic the Hedgehog, czyli pierwszej grze z Soniciem w roli głównej. Okej, i tutaj zaczynamy sobie od Splash Hill Zone, aktu pierwszego. I ten etap jest troszeczkę przewzorowany na tym słynnym etapie Sonica jeden, a on się nazywa Green Hill Zone. Lecz tutaj możemy zauważyć takie pewne różnice w gameplayu samym, że tutaj są nieco inne elementy rozgrywki i w ogóle, a tymi innymi elementami rozgrywki są załóżmy więcej przeszkód i tak dalej. Dobra. I co do samego gameplayu. Tutaj możemy zauważyć, że to jest taka typowa platformówka w dwa D, jak, tych, jak w tych starych Sonicach yy, na Mega Drive'a. I tyle, że tutaj jest taka różnica, że mamy tutaj wymodernizowanego Sonica yy, z tej nowszej generacji yy, konsoli w ogóle. Okej. Dobra. Dobra, tutaj można zauważyć również różnicę w gameplayu taką, że Sonic ma umiejętność homing attacku. Tyle, to oznacza, że może zniszczyć kilka przeszkód jednocześnie w powietrzu, czy też załóżmy szybciej się poruszać. Dobra, i tutaj aktualnie już ukończyłem ten akt. I tak wygląda koniec. I po dotarciu z pięćdziesięcioma pierścieniami na koniec aktu możemy stworzyć ogromny pierścień, który przedostanie nas do specjalnego odcinka, o którym wam trochę powiem, jak już on się wreszcie pojawi. I tutaj będzie nam wyliczać punkty za czas i bonus. I gdy przejdziemy poziom jak najlepiej i bez żadnych obrażeń, to możemy dostać dodatkowe życia. I tutaj mieliśmy przed sobą instrukcję obsługi, jak poruszać się właśnie Soniciem w specjalnym odcinku. I uwaga, ten Special Stage jest przewzorowany na Sonicu jedynce, tyle że tam ca- cały odcinek specjalny obracał się wokół własnej ośki, tyle że tutaj możemy obracać dowolnie nasz Special Stage i możemy również przy- używać przycisków A i B, żeby załóżmy jakoś sobie wspomóc, mniej więcej wydostać się z jakichś pułapek, czy też szybciej dotrzeć do danego punktu. Ok, to jest taki typowo łatwy Special Stage, gdyż on ma za zadanie tak naprawdę wprowadzić tych wszystkich początkujących graczy do, do całej gry i w ogóle. Ok, i tak się właśnie kończy pozytywnie Special Stage.
Dobrze, i tutaj nam będzie wyliczać punkty również za czas i bonus. I gdy ukończymy ten poziom jak najszybciej, otrzymamy również ekstra życie. Dobrze, i gra automatycznie zapisuje się po przejściu jednego aktu. I tutaj odblokowuje nam się miejsce, gdzie znajdują się wszystkie odcinki specjalne, a jest ich wszystkich tak naprawdę siedem. Okej. I przejdźmy sobie teraz do aktu numer dwa, który się nazywa High Speed Athletics. I chciałem wam powiedzieć teraz o samym rozmiarze pliku z tą grą. I ta gra ważyła mi gdzieś na dysku, już wam mówię, niech to sobie przypomnę. Ważyła mi około, już wiem, ważyła mi dwieście sześćdziesiąt trzy megabajty. I muszę przyznać, to jest naprawdę mały rozmiar, ponieważ ta gra y, jest naprawdę jedną z najkrótszych gier w historii Sonika. Ona zawiera sobie zaledwie pięć plansz i zawiera sobie jeszcze ty-, tryb time ataku. Okej. I właśnie, i chciałem wam powiedzieć jeszcze troszeczkę o grafice tej gry. Grafika, muszę przyznać, podoba mi się, ale ona ma w sobie pewne wady. A popatrzcie sobie teraz na samą postać z Soniciem. Widzicie to? Yy, Sonic jest tak naprawdę bar- bardzo błyszczący i, i te odblaski, muszę przyznać, naprawdę nie pasują do Sonika i to w ogóle psuje cały design tej gry. I ta grafika, muszę przyznać, jest dla mnie takim typowym średniakiem. Dlatego po prostu ona jest jakoś dobrze dopasowana i szczęście, że pasuje. I to mnie chociaż zachwyca. Dobra, ale może... Dobra, to nie jest taka specjalna wada, załóżmy wkurzająca czy coś. Da się jakoś ją znieść. Dobrze, tak czy inaczej znaleźliśmy się w drugim odcinku specjalnym. Dobrze, i tutaj... I właśnie, co do o, odcinków specjalnych i co do samych szmaragdów. Sądzę, że dobrze pan, że panowie dali tutaj ten siódmy szmaragd, ponieważ w, pie-, w pierwszej części Sonika mieliśmy za zadanie zebrać sześć szmaragdów chaosu, żeby ukończyć grę. Oraz tutaj muszę przyznać, cieszę się, że jest tutaj te siedem szmaragdów chaosu, ponieważ ludzie by pomyśleli, że to jest nic innego jak pierwsza część Sonika, tyle że z udoskonaloną, załóżmy tam, grafiką, czy też muzyką i gameplayem. Dobra, i tutaj te wykrzykniki tak naprawdę, gdy ich dotkniemy, to możemy całkowicie zakończyć Special Stage, nie zdobywając żadnego szmaragdu.
Dobrze, tutaj akurat ładnie mi wylicza punkty, żeby jakoś był ranking sprawiedliwy i tak dalej. Dobra. I co do tego pomarańczowego przycisku, gdzie pisało Play Next Act i dzięki niemu y, możemy kontynuować sobie dalszą rozgrywkę, y, nie dostając się do mapy świata, ale mi się naprawdę nie chciało wciskać tego przycisku, ponieważ chciałem wam pokazać, jak mniej więcej wygląda cała gra, gdy się, załóżmy, wyjdzie do mapy świata po przejściu iluś tam aktów, załóżmy. Okej, dobra. I tutaj jesteśmy sobie teraz w trzecim akcie. I tutaj możemy zauważyć, że teraz jesteśmy w takiej porze wieczorowej, szczerze przyznam. I tutaj yy, tło w oddali mi się naprawdę bardzo podoba. Popatrzcie sobie tam na te skały i te morze. Ładnie wyglądają, co nie? To naprawdę odzwierciedla piękno Sonika. I to poprawia stosunkowo całą grafikę w tej grze. Okej, co do samych przedmiotów w tej grze. Tutaj można zauważyć, że również znowu jest y, jakiś tam, załóżmy, but, który przyspiesza poruszanie się postacią oraz tutaj również jest przypisana tej grze nieśmiertelność oraz tarcza, która yy, zapobiega utracie pierścieni. Okej. I zalecam, żebyście zbierali te pierścienie, gdyż gdy dotkniecie na, na jakąś przeszkodę, to chociaż yy, zapobiegniecie sobie utracie życia. I to jest, muszę przyznać, naprawdę przydatny detal. Chociaż punkty w tej grze naprawdę już mnie rozweselają. Bo popatrzcie, pierścienie, a tutaj mają naprawdę pożyteczną rolę. Na przykład załóżmy, gdy zbierzesz sto pierścieni, to otrzymujesz dodatkowe życie, a gdy załóżmy, yy, <laughs> nie wiem, zbierzesz pięćdziesiąt przynajmniej, to dostaniesz się do specjalu. I to jest <laughs> naprawdę przydatne. I zapobiegają również utracie życia i to jest naprawdę fajne. Okej, wcześniej yy, również wykonałem cięcie w tym wideoklipie, ponieważ nie chciałem jakoś niepotrzebnie wydłużać odcinka tym wyliczaniem punktów i tak dalej, i tak dalej. Okej, dobrze. I to jest ostatni special stage w tym odcinku. I dobra, i tutaj zbierzemy sobie żółty szmaragd chaosu. Dobra, i tutaj akurat trzeba uważać na te spotki, które naprawdę przeszkadzają w przechodzeniu special stage'u. Okej. I różnica w gameplayu special stage'ach jest również taka, że, że czasami musimy zebrać określoną liczbę pierścieni, żeby odblokować jakieś tam, załóżmy, przejście czy coś. I to, muszę przyznać, jest naprawdę dobra trudność, bo, bo tutaj w tych specjalach naprawdę trzeba się porządnie wysilić. I ta gra czasami umie wystawić y, swoje pazurki, mimo iż jest krótka.
Tak sądzę. I te special stage właśnie czasami to udowadniają. No dobrze, może na początku tego tak za bardzo nie widać, ale gdy później tak się przypatrzycie w te ostatnie etapy w grze, to zrozumiecie, jaka ta gra potrafi być groźna dla nas. Dobrze, ale ja wam to przykładowo pokazuję bez failu, jak przechodzić tą grę, jak grać płynnie i tak dalej. Dla graczy, którzy może nie ogarniają, co się tak naprawdę dzieje. Okej. Dobra, otrzymałem dodatkowe ekstra życie i po przejściu trzech aktów odblokowuje nam się akt numer cztery, w którym to możemy sobie powalczyć z bossem. I do tego bossa mam troszeczkę kilka zarzutów. Zaraz wam powiem jakie. Dobra, tutaj widzicie są dwie platformy i popatrzcie, co wam to przypomina. No jasne, to jest boss Sonika jedynki, który według mnie naprawdę jest prawdziwym dowodem lenistwa Segi samej, ponieważ tutaj sądzę, że panowie się nie wysilili nad walkach bossa, z bossami. I tutaj praktycznie wszyscy bossowie zostali wykorzystani, są praktycznie ci sami bossowie, tyle że z jakimiś tam udoskonaleniami i sądzę, że naprawdę twórcy mnie bardzo zawiedli pod względem bossów. Powinni być nieco inni, sądzę. Powinni być nowsi i wtedy to by nie psuło całej roz- rozgrywki w tej grze, bo tak to widzicie, mamy znowu tych samych bossów i to jest w ogóle ca- naprawdę wielka nuda według mnie. Dobrze, i po pokonaniu bossa możemy sobie uwolnić mnóstwo bezbronnych zwierzątek, które doktor Eggman więzi i zamienia je w roboty. Dobrze, tak więc to było na tyle w tym odcinku, tak więc komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku Sonic cztery Episode jeden. Cześć!